O Boże. To była niezła akcja. Mój kolega miał rację. Faktycznie w tych okolicach grasuje potwór. Teraz już będę miał przy sobie latarkę każdej nocy. Chciałbym sobie odpocząć. W końcu. Halloween dalej trwa, ale... Ale mam nadzieję, że już mnie zostawił w spokoju. Przemalowałem dom, żeby był, żeby może potwór mi da spokój, chociaż wątpię. Także będę uważał. Robi się, już ciemno się robi. Więc idę teraz obejrzeć sobie telewizję, która dalej nie działa. Dobra, po prostu sobie tu posiedzę. Co jest? Włączył mi się alarm. Chyba już dał spokój. Okej. Nie wiem, czemu mi się włączył alarm, ale siadam już. Pora sobie posiedzieć. Ale nuda. Patrzę sobie przez okno. Yy, co to jest? A! Ała! Latarka. Trick or treat. Co, co on tam robi? Czy, czyżby potwór powrócił? Tak, potwór powrócił. Nie mogę. Ręce do góry. Gdzie jesteś? On jest tam. Nie ma... Gdzie on jest? Aj. Wchodzę tu. No nie, drzwi są zamknięte. On tu na pewno gdzieś jest.
Ała. Dobra. Chora akcja. Znowu pogotowie mnie znalazło. I znowu żyję, ale im o tym nie powiem, bo to coś będzie mnie atakować do końca mojego życia. To w tą stronę. Muszę się pospieszyć i dopaść tego potwora. Starcie jeden na jeden. Bum! Oj. Policji nie ma, więc mogę sobie łamać prawa. To, to jest ważniejsza akcja, bo tu coś mi ucieknie. Albo lepiej go przejadę. Ajajaj. Ała. Dobra, muszę wycofać i do niego dojechać, bo jak tego nie zrobię, to będę ugotowany już na zawsze. Dobra, dojechałem do tych domów. Oj, utknąłem. Chyba to nie tędy. Już trudno, zostawiam to auto tutaj tak jak jest. Robimy z nim jeden na jeden. No chodź tu, cwaniaku, gdzie jesteś? Wracam do swojej chaty. Mhm. To jest moja chata? Nie. To nie moja. Tu jest moja chyba. Się wszystkim pogubiłem. Mówił, że zawsze wraca, no i jakimś cudem wrócił. Też nie ten dom? No to jestem teraz ugotowany. Siedem. Gdzie on jest? Idę na niego. Tu jest mój dom. Chyba. Nie, tu też nie jest mój dom. A no tak. Idę do niego. Chodź tu.
Wróciłem do tego domu. No chodź tu, człowieku. Czy ty jesteś człowiekiem? Nie, on nie jest człowiekiem. On jest potworem. Tego się z nim zmierzę. Nie zamierzam tego tak zostawić. Wracam do tej nędznej chaty. I gdzie on jest? Ała. Znowu to samo.
Jestem sprytniejszy od ciebie.
Jakim cudem? Tak po prostu. No cóż, pogotowie uratowało mnie po raz trzeci. Ale tym razem chyba już nie wracam do tego domu. To nie jest dobry pomysł. To jest bardzo, bardzo zły pomysł. Idę sobie pochillować w Liberty Cafe. Może tu mnie zostawi. Fresh kawa. Dobra, da się tu coś wziąć? Nie mogę nic wziąć. Ktoś dzwoni do mojego domu? Dostałem powiadomienie, ale nawet nie... A ja nie jestem w domu. Dobra, muszę tam jechać. Ten potwór chce mnie tam zwabić. W takim razie mu się udało. Tym razem już nie będę taki głupi. Nie dam się. Już wiem, że ten potwór na mnie czeka. Mam broń. Tym razem schowam się w aucie i już nie da mi rady. Znowu to samo. To auto niedługo wybuchnie. Jestem na miejscu. Tym razem już nie wysiadam z auta. No dawaj, jak jesteś taki cwany potworze, to chodź tu. On tam jest, ja go widzę. Oj! Chodź tu. Ała!
Wiedziałem, że w Halloween nie kupuje się domu. Koniec.